Eminencjo, najdostojniejszy księże kardynale prefekcie emerycie Watykańskiej Kongregacji Wychowania Katolickiego i dzisiejszy doktorze honorowy Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego, Eminencjo, najdostojniejszy księże kardynale Stanisławie, Ekscelencje, księża arcybiskupi i biskupi, panie premierze, szanowni i dostojni goście dzisiejszej uroczystości inauguracyjnej, magnificencjo, księże rektorze, Wysoki Senacie, cała droga memu sercu społeczności akademicka Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego. Przyszło nam żyć w czasach, w których z całą mocą wracają te fundamentalne pytania, jakie znajdujemy już w pierwszych fragmentach opublikowanej dwadzieścia jeden lat temu przez Ojca Świętego Jana Pawła drugiego encykliki Fides et Ratio. Kim jestem? Skąd przychodzę i dokąd zmierzam? Dlaczego istnieje zło? Co czeka mnie po tym życiu? Jednocześnie przyszło nam żyć w czasach, w których w sposób szczególny ważne jest dawanie świadectwa o obiektywnej prawdzie w postaci rzetelnych odpowiedzi na powyższe pytania. Świadectwa, które właśnie dlatego, że aktualnie głoszona jest epoka postprawdy, jest oczekiwane przez bardzo wiele osób i środowisk, w sposób całkowicie zasadny obawiających się zagubienia i duchowego pogrążenia w sferach szarości i mgły. W najgłębszych pragnieniach duchowych współczesnych nam ludzi wracają zatem te same treści, które znajdujemy w strofach mojej piosenki, ukochanego przez Karola Wojtyłę poety Cypriana Kamila Norwida. Do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światłocienia. Tęskno mi, Panie. Kiedy dzisiaj za wszelką cenę próbuje się podważyć najbardziej wydawałoby się oczywiste i najbardziej zgodne ze zdrowym rozsądkiem prawdy o charakterze antropologicznym, trzeba z tym większą powagą wracać do pytania, kim jestem ja, człowiek. Z tym większą też mocą należy szukać i znajdować odpowiedź o charakterze filozoficznym na pytanie o to, co jest nieredukowalne w człowieku, a tym samym na pytanie, które w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, niewiele przed swoim wybraniem na papieża, na łamach Analecta Husserliana w artykule zatytuła-, zatytułowanym Podmiotowość i to, co nieredukowalne w człowieku, sobie i czytelnikom postawił kardynał Karol Wojtyła.
W artykule tym wyjaśniał przy tym, że pytanie o to, co jest nieredukowalne w człowieku, jest pytaniem o to, co jest pierwotne, czyli zasadniczo ludzkie, co stanowi o całkowitej oryginalności człowieka w świecie. To samo pytanie trzeba stawiać także na poziomie chrześcijańskiej wiary, zgodnie z preambułą encykliki Fides et Ratio, gdzie Jan Paweł drugi pisze, że tylko wznosząc się równocześnie na dwóch skrzydłach wiary i rozumu, człowiek może kontemplować prawdę. Sam Bóg zaszczepił bowiem w ludzkim sercu pragnienie poznania prawdy, którego ostatecznym celem jest poznanie Jego samego, aby człowiek, poznając Go i miłując, mógł dotrzeć także do pełnej prawdy o sobie. W tym właśnie, na tym właśnie poziomie chrześcijańskiej wiary i wypływającej z niej teologii święty Jan Paweł drugi Wielki w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery stawiał pytanie o człowieka w czasie swych audiencji środowych, co później w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku przyjęło kształt książki zatytułowanej Mężczyzną i niewiastą stworzył ich. Kiedy dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za dziesięć lat działalności Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego, musimy raz jeszcze uświadomić sobie oryginalność, to znaczy ideową tożsamość tej uczelni oraz wynikające z tej tożsamości zobowiązania, aby współczesnemu światu dawała ona jasne i czytelne, czytelne dla wszystkich świadectwo o Bogu i o człowieku. Aby Uniwersytet Papieski Jana Pawła drugiego zawsze i wszędzie, posługując się strofami Norwida, miał tak za tak, nie za nie, bez światłocienia. Chodzi bowiem o to, aby uniwersytet ten miał świadomość tego, że nawiązując do encykliki Fides et Ratio, jest on ważną częścią nie tylko Kościoła krakowskiego, ale i powszechnego, a przez to, że jest on także depozytariuszem objawienia Jezusa Chrystusa. Dlatego też na teologach i filozofach oraz wszystkich innych jego pracownikach naukowych i dydaktycznych spoczywa obowiązek badania różnych aspektów prawdy, A także zadanie dzielenia się pewnymi refleksjami na temat dążenia do prawdziwej mądrości po to, aby każdy, kto żywi w sercu miłość do niej, mógł wejść na właściwą drogę, która pozwoli mu ją osiągnąć, znaleźć w niej ukojenie dla swych trosk i na koniec osiągnąć duchową radość. Tego właśnie radosnego poszukiwania i błogosławionego dla innych głoszenia prawdy życzę z całego serca Uniwersytetowi Papieskiemu Jana Pawła drugiego, który dzisiaj świętuje swoje dziesięciolecie, i o to się modlę. Szczęść Boże.